Cześć, tutaj Natalia. Zapraszam Cię dzisiaj do miękkości i do bardzo przyjemnego ruchu, podczas którego będziemy uwalniać napięcie z rejonu brzucha, z rejonu organów wewnętrznych. Będziemy leżeć na ziemi, w dużej mierze na brzuchu, także przygotuj sobie miękki koc, miękki dywan. Nie potrzebujesz nawet maty do praktyki. Zaczynamy! Zaczniemy od leżenia na brzuchu. Więc połóż się ze stopami troszkę szerzej, z nogami szerzej, ułóż dłonie pod czołem, tak żeby móc w miarę swobodnie rozluźnić głowę. I daj sobie kilka momentów na to, żeby skontaktować przód ciała z ziemią. Możesz przeskanować ciało, grzbiety stóp, gdzieś kolana, uda, pachwiny, brzuch, klatka piersiowa, przód klatki. Hmm, możesz zrobić pełniejszy wydech do przodu ciała i poczuć, czy z wydechem przód ciała może troszkę pełniej rozlać się na ziemi, rozluźnić. Opaść i rozszerzyć. Przejdź trochę pełniej uwagą do oddechu i poczuj, jak wdech wypełnia wnętrze klatki piersiowej, wnętrze brzucha i wydech, jak pozwala, żeby brzuch, klatka piersiowa jeszcze pełniej opadły, rozluźniły się na ziemi. Z wdechem tak jakby brzuch, klatka troszkę napierały na ziemię, a wydech zupełnie się rozluźniają, rozszerzają. Oddech jest naturalny, nie pogłębiaj, nie wydłużaj, ale świadomie go obserwuj. I powoli przejdź uwagą do miednicy i zacznij kołysać w miarę swobodnie miednicą, unosząc jeden kolec biodrowy, czyli tą kość z przodu miednicy, drugi kolec biodrowy. Tak mięciutko, swobodnie pokołysz miednicą. Też możesz poczuć, że brzuch się troszkę odrywa po jednej stronie, po drugiej stronie. Miękkie pośladki.
Możesz troszkę szybciej, trochę wolniej. Zobacz, co, co pełniej rozluźnia miednicę, brzuch. I zatrzymaj się. I powoli oderwij stopy i ustaw stopy mniej więcej nad kolanami. Poczuj, co się wydarzyło z pachwinami, czy nadal przylegają do ziemi, czy gdzieś tam się uniosły. Zrób wydech raz jeszcze do pachwin, do brzucha. I teraz dłonie spod głowy wysuniemy i wsuniemy dłonie pod brzuch. Tak jakby palce dłoni chciały się kierować gdzieś do kości łonowej, ale jesteś też gdzieś w obszarze pępka, na wysokości pępka. Rozluźnij zupełnie ramiona, rozluźnij barkę, barki, ułóż głowę wygodnie. I pozwól teraz, żeby brzuch z wydechem zatopił się w dłonie, a i żeby dłonie zatopiły się do wnętrza brzucha. Obserwuj, czy jest to przyjemne, jak czujesz brzuch, jak czujesz właśnie wnętrze brzucha. Jest dużo takiej pracy w bezruchu, po prostu oddawania ciężaru. Już samo oddawanie ciężaru, teraz jeszcze mamy dłonie, powoduje, że brzuch się rozluźnia w tym ułożeniu. A dłonie tak jakby masowały wnętrze brzucha. I dodamy sobie teraz do tego trochę więcej ruchu. Zacznij kołysać stopami, nogami w prawą, w lewą stronę. Poczuj, jak poprzez to kołysanie też ciężar brzucha zmienia się, przenosi się na jedną dłoń bardziej, na drugą. I niech to będzie zupełnie swobodne. Dłonie cały czas, dłoń, wnętrza dłoni są miękkie. Cały czas wtapiają się w organy, do wnętrza brzucha. Obserwuj też, jak masowany jest, masowane są uda, przody ud. Możesz też się zatrzymać nogami w wychyleniu na jedną stronę, chwilkę tutaj zostać. Hmm, może pełniejszy wydech, przyjdzie ochota. Po czym możesz zostać w wychyleniu na drugą stronę. Oddaj ciężar.
I wróć do centrum. I wyjmij dłonie. I rozluźnij nogi. Wyciągnij ręce przed siebie. Rozluźnij głowę na czole. Raz jeszcze z wydechem puść przód ciała. I teraz wrolujemy się na prawą stronę ciała, układając głowę na ramieniu, ciało mniej więcej w jednej linii, druga ręka podpiera przed klatką piersiową. Oddaj ciężar do prawej strony ciała i ułóż lewą nogę jak do pozycji drzewa. Możesz troszkę zbliżyć, jeśli masz więcej swobody w miednicy, albo też stopa może być niżej pod, pod kolanem. Poczuj teraz ruch sięgania kolanem w górę. Nie musisz niczego robić. Niech to się dzieje właśnie bardzo miękko, wyobrażając sobie sznureczek zaczepiony, kolano, sufit. I powoli zacznij kolanem i troszkę miednicą rolować się do przodu i do tyłu. Tak jakby ciężar kolana, nogi ściągał cię trochę do przodu, wracasz do centrum i trochę do tyłu. Obserwuj dużo przestrzeni w brzuchu, z przodu miednicy. I za kolejnym razem pozwól, żeby kolano zaczęło ściągać cię trochę pełniej do przodu i z masełkiem, z wodnistością wroluj się znowu na brzuch. Zobacz, jak ułożyć ręce. Zobacz, czy możesz ułożyć dłonie szeroko na wysokość barków. Gdyby to było niewygodne, daj sobie dłonie pod czołem. I teraz pozycja zupełnie pasywna. Lewe biodro otwarte, pachwina otwarta. I raz jeszcze rozpłyń się do podstawy ciała, do przodu ciała. Możesz też zaobserwować, możesz, nie musisz, jak gdzieś tam brzuch może zaczyna bulgotać. To też jest naturalną reakcją na rozluźnianie, takie przelewanie, bulgotanie. I tutaj moglibyśmy zostać jeszcze dłużej, ale damy sobie troszkę więcej otwarcia przodu ciała, więc powoli zacznij się budzić tułów i ustaw przedramiona, dłonie na ziemi. I teraz tak, daj sobie nawet ręce troszkę dalej, łokcie dalej od barków, tak żeby nie wchodzić w bardzo duże wygięcie dla pleców. Raz jeszcze z wydechem rozluźnij brzuch i na chwilkę puść głowę. Niech puszczenie głowy sprawi, że plecy się otworzą, rozprężą. Poczuj, że ciężar jest na brzuchu, że jest na przedramionach. Oddychaj.
I zachowując bardzo dużo przestrzeni w plecach i w tyle, i, i w szyi, powoli możesz zacząć unosić głowę, spojrzeć gdzieś pomiędzy dłonie, plecy szerokie. Ok, i wyciągnij ręce przed siebie, doprostuj nogę i wrolujemy się na lewy bok. Sobie zmienię stronę. To możesz tylko się przekręcić na brzuchu. I powoli ułóż prawą nogę na udo, może być też pod kolanem. Z wydechem oddaj ciężar do lewego boku i z czasem pozwól sobie na takie mikrobujania, takie kołyśnięcia troszkę nogi, miednicy do przodu i do tyłu. Za każdym razem jak gdzieś się kołyśniesz, to wracaj do centrum. I za kolejnym razem zacznij nogą opadać w dół i rozjeżdżasz się. Jeśli możesz, daj sobie od razu ręce szeroko. Gdyby to było niewygodne, dłonie pod czołem. No i puść zupełnie pachwinę, puść brzuch z wydechem. Tak się rozpełznij zupełnie na ziemi, na przodzie ciała. Niech brzuch stanie się szeroki, wewnętrzne prawe udo, prawa pachwina też niech staną się szerokie. I powoli wyciągnij ręce do przodu. Ustaw przedramiona. Nie za blisko barków, tak żeby plecy miały bardzo dużo przestrzeni. I na chwilkę puść głowę. Niech puszczenie głowy otworzy kark, otworzy przestrzeń pleców w taki pasywny sposób. Ale już trochę jesteśmy w wygięciu, ale też w wygięciu i otwarciu przodu ciała. Więc trochę więcej przestrzeni dostaje teraz wnętrze brzucha, przód klatki. I z poczuciem otwarcia tyłu szyi zacznij unosić głowę. Możesz popatrzeć gdzieś pomiędzy, pomiędzy dłonie. Barki miękko w dół, długa szyja. I wystarczy. Doprostuj nogę. Na chwilkę się rozluźnij. Możesz znowu pokołysać miednicą na boki, porolować troszkę brzuch na boki.
I ułóż dłonie pod barkami, unieś miednicę, klatkę piersiową i przejdziemy na chwilkę do skłonu, Adho Mukha Virasana. Usiądź na piętach, wyciągnij się do przodu, na chwilkę przyciągnij boki ciała od miednicy w dal. Otwórz plecy, ale też otwórz brzuch w kierunku klatki piersiowej. Czyli pępek do mostka, mostek troszkę pełniej w dal. I rozluźnij głowę, po czym rozluźnij łokcie, przedramiona. Hmm, może przyjdzie ochota na pełniejszy wydech. I oczywiście w takim skłonie możesz zostać nieco dłużej. A my zrobimy wspólnie jeszcze trzy spokojne oddechy. I po trzech oddechach ułóż dłonie pod barkami i miękko unieś ciało do góry.
Oh. Hmm, dziękuję Ci za wspólną praktykę. Mam nadzieję, że wnętrze brzucha trochę nabrało przestrzeni, trochę się rozluźniło. Hmm. I jeśli lubisz treści, które tworzę na tym kanale, jeśli lubisz ze mną praktykować, to daj znać, że tu jesteś. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał, zostaw komentarz. Zapraszam Cię również na wszystkie wydarzenia online i na żywo, które tworzę. No i oczywiście do zobaczenia tutaj na kolejnych zajęciach. Dzięki bardzo.